Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam dziś do rozpakowania i prezentacji nowości od J B L. Są to słuchawki J B L Tune siedemset dziesięć B T. Serdecznie zapraszam do materiału. Póki co niestety do realizacji nagrań używam obiektywu pięćdziesiąt milimetrów, przez co no, ten kadr jest troszeczkę jednak węższy. W przyszłości zainwestuję w jakiś szerszy obiektyw, bo no, jest to dość uciążliwe, nie mieści mi się nawet w całości to pudełko w kadrze, choć nie jest jakichś dużych rozmiarów. No ale tak prezentują się właśnie same słuchawki na opakowaniu. Mam tutaj kilka najważniejszych informacji. Pure Bass Wireless, czyli mamy przyjemny taki bas, tym razem bezprzewodowo. No i same informacje, czyli to, że słuchawki są bezprzewodowe, posiadają technologię Pure Bass. Dodatkowo możemy sobie odbierać połączenia. No i mamy kilka dodatkowych informacji. Tutaj na rogu standardowo dla J B L mamy informację o baterii. No i słuchawki pozwalają na pięćdziesiąt godzin odtwarzania muzyki, co jest bardzo dobrym wynikiem, ale szczegóły zobaczymy zaraz z tyłu pudełka. Jeśli chodzi o boki, no to mamy tutaj informację o tym, <laughs> że możemy sobie sterować tymi słuchawkami. Już możecie to teraz tutaj zauważyć, oraz że mamy złącze jack. Dodatkowo z drugiej strony mamy Dare to Listen. No a jeśli chodzi o właśnie tutaj tył pudełka, no to ono ma tutaj właśnie w logu wykrzyknika przeźroczyste elementy, abyśmy mogli zajrzeć do tego opakowania. Mamy również informację, że jest to model Tune siedemset dziesięć B T oraz kilka takich najważniejszych informacji. Będziecie mogli to zauważyć na przebitce. Mamy technologię J B L Pure Bass, dodatkowo mamy wbudowany mikrofon. Możemy również połączać wiele urządzeń i jest to takie szybkie parowanie. Tak więc możemy przełączać się również między tymi urządzeniami. No a same słuchawki są lekkie, dodatkowo są składane. No i warto zaznaczyć, że mamy tutaj wsparcie dla asystentów głosowych. Jeśli chodzi o tą informację, którą tutaj znajdziemy, mamy U S B typu C, czyli już ten nowy standard, dobrze, że to się znalazło w tych słuchawkach, oraz Bluetooth pięć zero, to też jest dosyć świeża technologia. A w zestawie znajdziemy przewód do ładowania, słuchawki są składane, jest tutaj taka zawarta informacja, oraz pięć minut ładowania wystarczy na trzy godziny odtwarzania muzyki, a sama bateria, jak już było to na froncie pudełka, tak samo tutaj jest z tyłu, wystarcza do pięćdziesięciu godzin odtwarzania muzyki. Mi przypadła do testów niebieska wersja kolorystyczna tych oto słuchawek. No i słuchawki są oryginalnie zapakowane, mam tutaj dwie plomby, tak więc możemy sobie to tutaj rozciąć, aby dostać się do pudełka. Więc sobie to rozcinamy. Możemy otworzyć pudełko właśnie od dołu, więc wysuwamy sobie nasze słuchawki.
Tak to się prezentuje. Pudełko mamy już puste, przejdźmy do samych słuchawek. Znajdują się one na takiej dodatkowej wytłocce. Tutaj mamy plik z instrukcją obsługi, dodatkowymi informacjami oraz jakieś pewnie normy bezpieczeństwa. Do instrukcji przejdę za chwilę, bo mamy tam dane techniczne. No i tak się prezentuje sam zestaw. Mamy złożone słuchawki. No i mamy dwa przewody. Fajnie, że znalazł się tutaj przewód mini jack. Jak widzicie, tak on się tutaj prezentuje. Jest on w kolorze samych słuchawek. No i warto zaznaczyć już tak na wstępie, z tego co widzę, mamy jacka trzy i pół milimetra do telefonu i jacka dwa i pół milimetra do słuchawek. Moim zdaniem jest to troszeczkę takie niefajne zagranie ze strony J B L, bo już są to któreś słuchawki, które właśnie testuję i mają one to mniejsze złącze. Niby nie jest to problem, bo wszędzie praktycznie możemy kupić ten mniejszy standard, no a tak naprawdę chyba nie byłoby problemem zastosowanie tutaj złącza jack trzy i pół milimetra z każdej ze stron, czyli do telefonu, jak i do słuchawek. No a tak musimy po prostu pamiętać o tym przewodzie. Warto zaznaczyć, że sam przewód jest płaski, więc nie powinien nam się specjalnie plątać. No ale myślę, że też głównie będziemy używać tych słuchawek z połączeniem Bluetooth, tak więc no to też, na to też zwracam uwagę. Mamy również przewód U S B typu C, już Wam pokazuję. Króciutki przewód, bardzo podobny, dołączany jest do głośników J B L. Mamy tutaj logo producenta. Przewód również jest płaski oraz z tego co widzę możemy sobie po prostu podłączyć go dwustronnie. No i mamy same słuchawki. Pozwólcie, że ja wyciągnę je z tego blistra. No i tak oto prezentują się nasze słuchawki. W takiej pozycji zostały one zapakowane. Oczywiście jest to konstrukcja składana, tak więc możemy sobie je rozłożyć. Na tym zbliżonym ujęciu możecie zauważyć specyfikację owych słuchawek. No i mamy tutaj tak naprawdę wszystkie informacje dotyczące tych właśnie słuchawek. Mamy informację o tym, że przetworniki mają czterdzieści milimetrów, są to dynamiczne przetworniki. Sama bateria, co ciekawe, ma pojemność sześćset dziewięćdziesiąt miliamperogodzin. No i właśnie informacja o tym, że wystarczy ona do pięćdziesięciu godzin odtwarzania muzyki. Wszelakie informacje o paśmie przenoszenia, impedancji, to będziecie mogli sobie tutaj właśnie zauważyć na tym ujęciu. No i wersja Bluetooth pięć zero. W sumie tak wyglądają same słuchawki. Obrócę sobie tą stroną, żebyście mogli zauważyć również w środku. Mamy oznaczenie L i R, czyli lewa i prawa strona, left, right. Z tego co widzę, te nauszniki są bardzo takie fajne, mięciutkie, dodatkowo są dosyć dużych rozmiarów, tak więc no, dopasują się nawet do tych większych uszu. Jeśli chodzi o pałąk, tutaj on jest no, dodatkowo tutaj taką fajną, myślę, ekoskórą wyłożony, tak więc myślę, że te słuchawki dobrze będą leżeć nam na głowie. No a sama konstrukcja, jak widzicie, jest w ten sposób składana. Same słuchawki, mamy regulację w tej stronie do, dookoła oraz regulację samej wysokości naszych słuchawek. No i przechodząc do tego, co znajdziemy na słuchawkach, no to myślę, że takie standardowe elementy, ale są one dosyć ważne. Mamy tutaj regulację głośności oraz przycisk play pauza, mamy złącze mini jack dwa i pół milimetra, co warto zaznaczyć. Dodatkowo mamy przycisk włącznika, mikrofon oraz diodę, która informuje nas o statusie pracy słuchawek. Z tej strony mamy jeszcze port U S B typu C do ładowania. Już pokazuję Wam to z bliska na ujęciu. No i właśnie diodę, która informuje o ładowaniu. Jest to konstrukcja dosyć podstawowa, pozbawiona aktywnej redukcji szumów, ale również dzięki temu nie jest jakaś droga, tak więc też myślę, że będzie fajną propozycją dla wielu osób. Myślę, że to by było wszystko w tej prezentacji. Tak naprawdę wkrótce zapraszam do recenzji tych słuchawek. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Trzymajcie się, no i pozdrawiam. Cześć.